Idziemy przed siebie po przepięknej leśnej krainie. Brakuje mi tylko tyczki. Jestem bardzo szczęśliwy, bo nie widzę śmieci. A wziąłem dwa worki. Drzewa oznakowane. Nie mam czasu. Jadę do lasu. Ogólnie, jak już wspominałem na wielu innych filmikach, jeżeli ktoś szuka plecaka do lasu, to ja z całego serca polecam plecak Bundeswehry sześćdziesiąt pięć litrów, kontaktowy oczywiście, tylko że nie wiem, czy można kupić jeszcze nowy. Pamiętam, że ja mogłem dostać, ale z demobilu, co i tak przy ponad trzyletnim użytkowaniu spisuje się poprawnie, oscylująco pięć na pięć. Nigdy nic nie pękło w nim. To przez te dzikie stepy trzeba przejść. Ogólnie plecak dopiero po trzech latach został wyprany w saszetce Mundville. Także uważam, że jest niezawodny. Jeśli chodzi o monowskie plecaki, miałem kostkę dziewięćdziesiąt trzy. Yy, zasobnik desantowca ze stelażem, jest on trochę toporny, pusty waży pięć kilo. O, jest źle. Yy, ten, który ma zasobnik piechoty górskiej, jest dużo yy, bardziej w komfort wzrasta na plus w porównaniu do zasobnika desantowca, gdyż nie ma stelaża, przez co nie dość, że waga spada, to jeszcze, o, jakie piękne drzewa, to jeszcze jest on o tyle pojemny, że spokojnie mogę tu zmieścić replikę broni, ekwipunek i namiot i przypiąć spokojnie po boku karimatę monowską, jak zawsze mam tutaj. Nie wiem, czy widać. A gdzieś tu ptaszek ładnie ćwierka. Ciekawe, czy gniazdo gdzieś tu będzie.
Tak. Jak mi opowiadali, kurde. W latach dziewięćdziesiątych czarna Wołga jeździła. No to ja mówię, że widziałem w lesie traktor bez kierowcy. A jak się pytają, czemu biorę replikę broni do lasu, to mówię, że w lesie pojawiło się zombie. Żywe trupy. Przepraszam za wyrażenie. Tu się gdzieś poszlajam, mówiąc po swojemu. I pozdrawiam serdecznie Filip Piecowski. Prosto z pięknej krainy leśnej. Pozdrawiam serdecznie. Pozdro.